Witam Was wszystkich serdecznie w czytaniach na październik dla baranów. Karty już są potasowane. Będziemy je zaraz rozkładać. Jeszcze sobie tylko tutaj mikrofon przystawię. Mam nadzieję, że w końcu będzie mnie słychać dobrze, bo nie mam pojęcia jakby z czego to wynika. Może raz słychać, raz nie. Ok. Wyciągniemy sobie jedną kartę z tarota Zen, Osho Zen Tarot. Będzie taki temat przewodni, nad którym możecie medytować, nad którym możecie rozmyślać. Jedna karta z Wyroczni Wiedźm. I karta tarota. Ogólna energia miesiąca. <clears throat> Co przychodzi? Co odchodzi? Uczucia, związki, relacje. I się już nie mieścimy w kadrze. Sprawy zawodowe, kariera, finanse. Na co szczególnie zwrócić uwagę, co jest najważniejsze w tym miesiącu i rada wskazówka. O, myślę, że tak będzie zdecydowanie lepiej. I już możemy sobie odkryć karty. Ciekawe, tu mamy walkę, tu mamy balans.
10 denarów, wieża, 8 denarów, 7 mieczy, król mieczy, wisielec, as kielichów i świat. Ok, i zaczniemy sobie od karty z Tarota Osho Zen. Karty z żywiołu chmur, czyli to odpowiada mieczom tarotowym. I tutaj, jak widać, mamy postać, która jest całkowicie okryta zbroją i widzimy tylko jej wściekłe, zawzięte spojrzenie, przekrwione oczy, zbielałe kostki. I to jest po prostu ktoś, kto lada moment jest gotowy wybuchnąć. Brakuje dosłownie tego takiego ostatniego, jakby tej iskry zapalnej. A taki wybuchowy charakter tej karty mówi o tym, że bardzo często taką postawą, taką zbroją chcemy zamaskować jakiś głęboki ból, bo wydaje nam się, że jeśli odstraszymy od siebie innych, to unikniemy w ten sposób zranienia. Ale tak naprawdę jest dokładnie, dokładnie odwrotnie, bo gdy okrywamy się tą zbroją, gdy przykrywamy swoje rany zbroją, nie pozwalamy im się zagoić. I rzucamy się na innych, jesteśmy waleczni, agresywni wobec innych, wobec świata i nie dopuszczamy do siebie miłości, która mogłaby uleczyć nasze rany. Miłości nie tylko partnerskiej, tak? Po prostu miłości, dobra od innych ludzi. I jeżeli coś z energii tej karty do Ciebie pasuje, to jest to dla Ciebie, drogi baranie, informacja, że nadszedł czas, aby zaprzestać tych zmagań. Nadszedł czas odważyć się wyjść jakby naprzeciw miłości, odważyć się na tą miłość, odpuścić i zaprzestać zmagań, bo wokół Ciebie czeka na Ciebie wiele miłości, czeka na Ciebie wiele dobra, ale musisz pozwolić, aby to mogło wniknąć do Twojego świata. I przede wszystkim tutaj ta karta też mówi o tym, że najlepiej jest zacząć od wybaczenia samemu sobie. Tutaj można by nawiązać do techniki radykalnego wybaczenia, tak? Który mówi o tym, że musimy wybaczyć sami sobie, że Pozwoliliśmy sobie tak jakby uczestniczyć w tych sytuacjach, które nas zraniły. Pamiętajmy, że w jednej chwili coś jest, a w następnej już tego nie ma. W jednej chwili jesteśmy na tym świecie, a za chwilę nas już może nie być. Więc nie ma sensu wprowadzać tyle zamieszania, tyle przemocy, tyle walki, konfliktów, nienawiści i złości. Bo naprawdę wokół nas jest bardzo dużo dobra, tylko czasami trzeba nauczyć się go dostrzegać, a czasami trzeba po prostu się na to otworzyć, porzucić tą zbroję. Taką macie myśl przewodnią z Osho Zen Tarota na październik. I tutaj pięknie się ten ametyst komponuje, bo to jest karta równowagi. Karta, która przede wszystkim, no, ametyst, tak, to jest potężny kamień ochronny, który ma właściwości przekształcania negatywnej energii w pozytywnej. Jeżeli są jakieś blokady na aurze, czy w ogóle jakieś blokady, to ametyst pomaga to wszystko porozbijać. Jest bardzo silny, energetyczny i chroni nas przed właśnie złem, przed atakami. Myślę, że powinniście wyposażyć się w tym miesiącu w coś z ametystem, bo to Wam pomoże rozbić tą zbroję. On pomaga utrzymać równowagę, która nie jest prostą sprawą, tak wiadomo. Równowaga nie jest czymś, co możemy osiągnąć i raz na zawsze to już mieć i posiadać. Nie. To jest coś, co ciągle, każdego dnia sobie wykształcamy, tak? Nad czym pracujemy. I ta karta skłania też Was do tego, aby zadać sobie pytanie. Czego potrzebujesz teraz w swoim życiu? W jakich sferach obecnie brakuje Ci równowagi? Czy może pracowałeś zbyt dużo, a może zbyt mało? Co musi się wydarzyć, aby uzyskać tą równowagę, aby wyrównać te nierówne potencjały, tak, w różnych sferach życia? Ale przede wszystkim najważniejsze pytanie do samego siebie, jakie powinieneś sobie zadać, kochany baranie, to jest, czego teraz potrzebuję? I ogólna energia miesiąca to jest dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów, która mówi się o dzieleniu się swoim bogactwem, swoimi zasobami. A to może być bogactwo uczuć, to mogą być bogactwa materialne, to może być nie wiem, wiedza, dobroczynność. To jest karta, która też nawiązuje przede wszystkim do struktur rodowych, tak? Do korzeni. I to pierwsze, co mi się nasuwa, to taka kwestia, że w tym miesiącu, w październiku, może wyjść u Was temat powielania schematów w Waszym życiu. Czy są jakieś schematy, które z pokolenia na pokolenie powielacie? Czy jest może coś takiego, co co właśnie nie do końca jest wasze i wyprowadza was gdzieś z tamtej wewnętrznej równowagi i powoduje może właśnie też tą taką emocję tej waleczności, bo może chcecie to zwalczyć, a nie umiecie się temu przeciwstawić, coś wam zostało narzucone, może jakaś niemożność zrobienia kroku poza to, może nie potraficie oddzielić też cudzych opinii od swoich własnych potrzeb. I to może być tak, że chcecie się czuć jakby związani w tej zbiorowości, w jakiejś grupie i chcecie się odseparować od innych, więc przyjmujecie jakby nie swoje przekonania, przyjmujecie jakby nie swoje może poglądy, nie swoje schematy. Ale to jest ciężar, którego nie macie obowiązku dźwigać. Także jeżeli macie jakieś takie schematy i przekonania i cokolwiek, co jest narzucone wam, a nie jest wasze, to to jest czas, aby się tego pozbyć, aby to oczyścić i ten ametyst również wam w tym pomoże. Ale to jest też karta, która przede wszystkim mówi o tym, że można czasami, znaczy można, zawsze można, tylko nie zawsze się to udaje, można uruchomić w sobie taką umiejętność zdystansowania się i popatrzenia z boku, z odpowiednim dystansem właśnie na to, jakie mam poglądy. Czy te poglądy to są moje, czy są mi narzucone na moje schematy. Nie angażowanie się bezpośrednio w pewne sprawy i nie podtrzymywanie tych schematów, tych wzorów postępowania narzuconych nam odgórnie. Zwłaszcza tutaj to dotyczy właśnie sytuacji domowych, rodzinnych, jakichś takich rodowych. Ta karta zwiastuje harmonię, zwiastuje porozumienie. Teraz mi też przychodzi, że u niektórych baranów to może być tak, że jest ktoś w waszej rodzinie, kto wam takie rzeczy narzuca, albo jesteście jakby pod jego presją i chcecie z tym zawalczyć, ale może nie do końca potraficie. To jest karta, która dziesiątka denarów mówi, że to powinno się ułożyć, więc jeżeli macie takie sytuacje, tutaj można podjąć kroki w tym miesiącu, aby zharmonizować tą sytuację. W każdym razie coś macie dużo takiej właśnie tej waleczności, zawziętości, zaciekłości. Ale to będzie idealny moment. Momencik, sprawdzam. Nie, wszystko jest ok, myślałam, że się rozładowało. To będzie idealny moment na to, żeby zacząć działać właśnie i mieć na uwadze tą ochronną moc ametystu. To może być ametyst, to może być też ten kolor ametystu, który możecie sobie wizualizować, bo on mocno jest właśnie energetycznie ochronny. Natomiast jeżeli chodzi o uczucia, o relacje, tutaj macie wieżę, więc coś może runąć. Mogą wyjść na jaw jakieś sprawy, coś po prostu, co już nie ma racji bytu, może się rozpieprzyć. To są drastyczne zmiany, tak? To jest rozpad, to jest ogromna, drastyczna zmiana, która może się wydawać tragiczna, ale tak naprawdę ona jest wyzwoleniem. Bo wieża pojawia się wtedy, kiedy już tak naprawdę nie ma to sensu, tak? Nie ma to racji bytu i jeżeli sami tego jakby nie rozwalicie, to wydarzy się coś takiego, co to rozwali. Więc tutaj możecie mieć jakieś drastyczne, spektakularne zakończenie relacji, związków. Aczkolwiek wyprzedzając kartę do przodu, to jest as kielichów, który jest w pozycji najważniejszych wydarzeń, tak? Wróć. Ja się zakręciłam. To nie jest miłość. Tu mamy miłość. To jest co przychodzi. Co przychodzi. Co przychodzi, co odchodzi. Więc co przychodzi? Przychodzi wieża. Więc ogólnie przychodzi coś po prostu, co się musi rozpieprzyć. Coś, co musi runąć, bo już w ogóle Wam nie służy. Natomiast co odchodzi? I tu mamy ósemkę denarów. Kartę, która w pozycji co odchodzi, mówi o tym, że odchodzi jakieś skąpstwo, próżność, jakaś skłonność do intryg, generalnie skłonność do przesady, do tragizowania, więc myślę, że te energie od Was odejdą i będziecie mogli wtedy porzucić właśnie tą zbroję, rozpieprzyć to, co Wam nie służy i wejść w tą harmonię rodzinną, bo tu myślę, że to są tematy związane z rodziną, z członkami rodziny, ogólnie z rodem, to są sprawy rodowe. Jeżeli chodzi o miłość, to tutaj mamy siódemkę mieczy. I to jest takie trochę badanie gruntu. To jest takie trochę kombinowanie, sprawdzanie, ale też właśnie zasięganie informacji. Dla niektórych to mogą być szybkie skoki w boki, a dla niektórych to właśnie jest takie ostrożne działanie, badanie terenu, taki spryt tego lisa. I to właśnie ma swoją jakby logikę i sens, ponieważ pojawia Wam się ten as kielichów, więc jeżeli Wam się będą pojawiać jakieś nowe relacje, nowe szanse na miłość, no to wiadomo, że na początku badamy teren, tak? Jesteśmy ostrożni, jesteśmy czasami nawet może podejrzliwi, przebiegli i skradamy się i obserwujemy. Także taką macie energię w kwestiach uczuć. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, karierę, tu jest bardzo ładnie, bo tutaj jest król mieczy.
który jest kartą mówiącą o tym, że albo otrzymacie jakąś skuteczną pomoc, może wy komuś skutecznie pomożecie, ale to jest perfekcja. To jest bycie nieomylnym. To jest osoba o niepodważalnym autorytecie. To jest człowiek, z którego zdaniem się inni liczą, więc taką będziecie mieć w październiku energię lub w pracy będziecie mieć kogoś takiego. Tutaj jest też taki nacisk na to, aby w kwestiach zawodowych zdobywać wiedzę z zakresu prawnego, z zakresu jakichś przepisów, regulaminów, zasad, które Was dotyczą, bo ta karta ostrzega, że jeżeli popełnicie jakikolwiek błąd, mając taki autorytet, mając takie poważanie, to Was z automatu zdyskwalifikuje, więc tutaj trzeba być bardzo też ostrożnym. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, mamy wisielca, więc tu jest jakieś zatrzymanie. I przede wszystkim ostrzeżenie, nie wydawajcie teraz kasy, nie inwestujcie w nic nowego, bo tutaj może być strata. Mogą być jakieś opóźnienia, jeśli czekacie na jakieś pieniądze. Ogólnie zastój, tak, w interesach, może będzie mniej klientów, mniej zleceń, mniej pracy i po prostu dłuższe czekanie na efekty swojej pracy, dłuższe czekanie na efekty swoich zadań. To nie znaczy, że to nie przyjdzie, po prostu trzeba się uzbroić w cierpliwość. Natomiast co będzie najważniejsze w tym miesiącu, to jest ten as kielichów. To no, w najprostszym jakby przekazie as kielichów to jest nowa miłość. Ale to jest karta, która też symbolizuje płodność, obfitość, miłość. To jest też właśnie taka iskra zapalna, zapalenie się do czegoś, takie olśnienie, odkrycie swojej pasji i bezwzględne dążenie do celu. To jest takie odrodzenie. Więc patrząc na te karty ogólne, na tą wieżę, myślę, że tutaj macie szansę na porzucenie wszystkiego tego, co do tej pory właśnie było tą waszą zbroją, albo tego, co było powodem założenia tej zbroi na siebie. Bo As kielichów mówi, że nawet jeżeli w przeszłości wcale nie było tak fajnie i pozytywnie, to to jest właśnie czas odrodzenia. To jest czas pozytywnej, to jest czas pozytywnej przemiany. As kielichów jest zwiastunem okresu wytężonej pracy, ale takiej, która prowadzi nas do świętowania, do sukcesu.
Bo on zwiastuje radość, on zwiastuje nadchodzące, długotrwające szczęście, którego przede wszystkim najważniejsze jest w tej karcie nie wolno zmarnować, nie wolno tego przegapić, nie wolno jakby od tego uciec. Więc na pewno musicie wyjść z tej zbroi. Jaka jest rada, jaka jest wskazówka? Macie kartę Świat, która ma taką afirmację przypisaną. Rozpoznaję swoje osiągnięcia. Czuję wdzięczność wobec wszystkich ludzi, którzy pomogli mi na mojej drodze do realizacji celów i rozpoczynam nową podróż, tak? Mam jasno sprecyzowane, długofalowe cele i rozpoczynam nową podróż do mojego sukcesu. Karta Świat jest kartą, która mówi o tym, że ten, kto umie zapanować nad sobą, będzie mógł zebrać plony. Ta karta mówi o tym, że jeżeli masz umiejętność utrzymania w równowadze wszystkich elementów swojej duszy, wszystkich jakby swoich elementów życia na równoważnym poziomie, osiągniesz doskonałość, osiągniesz triumf. To jest karta dążenia do doskonałości, siły mentalnej, siły psychicznej, inwencji twórczej. To jest karta mówiąca o tym, że jesteśmy wspaniale rozwinięci, pozbawieni egoizmu i dążymy do tej jedności właśnie z wszechświatem, tak? Jedności z najwspanialszym po prostu obrazem człowieka, jaki może być. Więc jako wskazówka to jest informacja do tego, aby porzucić tą zbroję, aby zainspirować się, odkryć swoją drogę w życiu, powywalać, porozpieprzać, tak jak ta wieża, wszystko to, co wam nie służy, dbać o swoją równowagę, bo jesteście na dobrej drodze, aby osiągnąć właśnie taki stan, jak opisuje karta świata. To nie musi być, może to nie być łatwy miesiąc, tak? Bo to nie są łatwe karty, to nie są łatwe energie, lekkie i przyjemne, tak? Ale macie jakby wszelkie zasoby, aby temu sprostać, aby temu podołać, aby zrobić to rozeznanie i wyrzucić ze swojego życia to, co wam nie służy i otworzyć się na tą miłość.
Tego Wam życzę, moi drodzy, abyście mieli odwagę zrzucić tą zbroję, abyście nie przegapili tej miłości. Ona Was uleczy i ona Was wprowadzi na tą drogę, gdzie możecie się spełnić, gdzie będziecie po prostu znali swoje miejsce w świecie. I świat będzie dla Was otworem, świat będzie dla Was dobry i przychylny. I nie ma co się martwić, nawet jeżeli będą jakieś, nie wiem, finansowe problemy, zastoje, bo macie w sobie mądrość. Tylko musicie pozbyć się tego, co Wam nie służy. Myślę, że najbardziej tu chodzi o to przekonanie, o te jakieś narzucone schematy. Bądźcie sobą. Osiągnijcie swoją własną równowagę. Przede wszystkim w byciu sobą. Życzę Wam cudownego, wspaniałego miesiąca i zapraszam do kolejnych czytań, do lajkowania, do komentowania, do subskrybowania. Pozdrawiam, pozdrawiam bardzo serdecznie.